Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w specjalnym bonusowym filmie z okazji pięciu tysięcy widzów, tak, które wybiło na moim kanale. A, to znaczy, ha, jak ja nagrywam, to jeszcze nie wybiło, ale <laughs> w najbliższym czasie wybije, jak już ten filmik wstawię, to już będzie. Um, tak, i znów jesteśmy w Minecrafcie, <laughs> tak. No cóż, obiecałam wam niespodziewankę, więc niespodziewanka jest. E, to nie jest to puste pole, na które patrzę, ale to! Muhahaha! Dynamit! Tak, po to zbierałam dynamit, żeby sobie zrobić um, wybuchowe pięć tysięcy. Niestety nie starczyło mi dokładnie tyle dynamitu, żeby pięć tysięcy wymalować, ale wygląda to całkiem nieźle, myślę. Pokażę wam tak z góry. O. Wygląda to całkiem, całkiem. E, tu zrobiłam jedną taką wieżę, bo zostało mi trochę T N T. E, więc <laughs> powiedzmy, że to jakoś wygląda. E, niestety jest noc. Hmm. Się zastanawiam, czy nie poczekać do rana z tym wybuchem. Zresztą nie jestem pewna, czy to zadziała z tym proszkiem, bo nie testowałam tego. A chciałam w miarę z oddalonej części, że tak powiem, wysadzać, bo z tego, co widziałam, to jest to strasznie yy, wybuchowe, <laughs> no, że można zginąć, nie? Wolałabym nie zginąć, żeby zobaczyć, co tu się zmieni po tym. No, nasze wybuchowe pięć tysięcy. <laughs> Na, na cześć pięciu tysięcy widzów, którym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę nie sądziłam, że kiedykolwiek dojdę do takiej liczby, a mimo wszystko ten wskaźnik ciągle rośnie i coraz więcej ludzi chce mnie oglądać, co naprawdę mnie bardzo cieszy. Świnia, spadaj. E, żeby tylko, mam nadzieję, że zwierzęta nie mogą uruchomić tego T N T, bo byłoby nieciekawie, <laughs> stojąc tak blisko. A już w sumie noc się powoli kończy, to możemy przeczekać. Mm. No, szczerze mówiąc, nie wiem za bardzo, jak to będzie działać. Zastanawiam się, czy jakiegoś bunkra se nie zrobić. Um, z kamienia, co prawda, tylko, no ale... Ach, nie wiem, zastanówmy się. A, kurczę, chciałabym móc zobaczyć. Najfajniej by było, jakby się dało wskoczyć. O, i tak z wysokości o-, oglądać to.
Ale nie wiem, czy... Kurczę. Nie wiem, czy ta dźwignia w ogóle zadziała. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, naprawdę nie testowałam tego jeszcze. Jak nie zadziała, to spróbujemy odpalić jakoś to ręcznie, bo nie chcę mi się z tym męczyć. O, tam jest moja e, wieża <laughs> orientacyjna, kiedyś tam zrobiona jeszcze dawniej. Znaczy, to nie jest wieża orientacyjna, tylko wyjście z kopalni, bo... Znaczy z, z cave systemu, bo ogólnie się zgubiłam i wyszłam tak. Dobra. Mm. Nie wiem, kurczę. Czekajcie, może sobie zbuduję tu coś na kształt bunkra. No, ej! Kamienie, nie ułatwiacie mi sprawy. Nie chcę się was rozwalać. Nie chcę naprawdę zginąć. Chcę to w miarę zobaczyć. Może tak jeszcze zrobimy? Dobra, to już nie ma sensu. <laughs> Nie no, seryjnie stresuję się. Kurde. Coś mi w ogóle z Fate się stało, widzę. A. E, mam jakby co zbroję, nie wiem po co, ale może się przyda. Dobra, to co, odpalamy, ludzie. Zobaczymy, ym, czy to <laughs> działa w ogóle. Jakby co się schowam za tym murem obronnym. <laughs> E. Uff. Dobra, działajmy. No, dźwignio. E. Dobra. Nie działa to tak, jak <laughs> powinno działać. Czekajcie. Mm. Mamy tu jakiś problem z proszkiem. Ale jest połączony. To chyba jakiś bug jest. Dobra, czekajcie, odłączę to, żeby mi <laughs> przypadkiem przed nosem nie wybuchło. I spróbuję to położyć jeszcze raz. I spróbujemy jeszcze raz. Nie, no ciągle się blokuje na tym jednym, tak? Hmm, to może... Czekajcie. Spróbujemy podnieść tu ziemię. O jeden. Bo niby widzicie, że wszystko jest połączone, a mimo to nie działa tutaj jak powinno, nie wiem czemu. Dobra, to weźmiemy, tak zrobimy i może tak zadziała. Oby. Wracamy do bunkra. <laughs> I odpalamy. Znowu nie działa. W tym samym miejscu. Ludzie. Coś jest z tym nie tak.
Może to jakiś problem z ziemią jest, czy coś. Czekajcie, odłączymy znowu. A, sorry, że tak nie wyszło, to nie sprawdziłam tego. Ale nie chciałam się wgrywać save'ów. <laughs> Może spróbujemy połączyć tak. Trochę okrężną drogą. I też nie chcę działać za bardzo. Nie, miałam zostawić. Kurde, ja nie myślę. Minecraft. Ty mój drogi, ty masz jakiś problem. Hmm. On ma jakiś problem z tym proszkiem. Szkoda, chciałam tak fajnie, kurczę, z daleka. Bo tak to to rozpierniczy wszystko i zginę. Jestem tego pewna na sto procent. Spróbujemy jeszcze. Jeszcze inaczej. No tu. Hmm. Czekajcie, a jakbym tam dała dźwignię? Może to działa tylko na daleko jakoś tam. Kurde, nie, czekajcie. Mam jeszcze kamienia? Mam. Hmm. Dobra, krowa, spadaj. Kurde. Ja tu usiłuję się ochronić. Dobra. Mm. Gdzieś się znowu zblokowało. Nie wiem, jeżeli wiecie, co jest powodem takiego blokowania, to bardzo bym prosiła o podpowiedzenie, bo nie rozumiem tego za bardzo. Wygląda na to, że będziemy musieli się niestety zbliżyć do tego T N T. Szkoda. Ha, spróbuję się jakoś ochronić. Tylko jak? Nie mam pojęcia. Dobra, spróbujemy się tu schować. Jak, um, że tak powiem, tu sobie zrobię ścieżkę. Nie wiem po co. Nie pytajcie się mnie.
Dobra, w takim razie odpalamy ręcznie. Zobaczymy, co z tego zostanie i... Nie wiem czemu, y, jak pobierałam y, skina, to co jakiś czas mi się wyłącza, dlatego nie mam teraz fade, nie wiem czemu. Znaczy wiem czemu. No, no. <laughs> Coś ze stronką musi być nie tak, skąd pobierałam. Znaczy, bo to nie jest pobrany typowo na dysk, tylko z tej stronki zuploadowany, czy jakoś tak. Dobra. Ludzie. Obym nie zginęła. Dobra, uciekamy! O! Jej! <laughs> Dobra, myślałam, że będzie to bardziej widowiskowe. A, no wiem, mogłam się nie wspinać, ale kurde, tak się bałam, że zginę, że... Że nie wiem. Jej, patrzcie ile żelaza. Ui! Wybuchło nam pięć tysięcy widzów, tak. Pozbieramy wszystko, co nasze. Żadnego cave systemu tu nie ma. <laughs> Co w sumie dobrze, bo ogólnie cave systemy to wiecie, ostatnio przerażają trochę. Uuu, ile żelaza. Uuu, ile żelaza. Ale widzicie, fajna zabawa z T N T. Szkoda, że kurde wszystko na to poszło, nie? Wszystko, co zbierałam ostatnio. Nie no, nieźle, tylko... E, wiecie, no na pewno ze stu tysięcy T N T wyglądałoby to znacznie bardziej widowiskowo i ogólnie pewnie zgi- bym zginęła. Ale ten... Ale chciałam, że tak powiem... O, tu nawet jeszcze coś wybuchło, patrzcie. Jak daleko to poleciało. E, ale chciałam, że tak powiem, nie używać kodów, no bo kurczę, takiej ilości T N T to by przez pół życia by mi nie starczyło, żebym nie, nie nazbierała tego. Ach, pozbieram sobie tego węgla, wybaczcie na chwilę. Ale nie mogę się powstrzymać. O, kilofy mi się kończą, kurczę. Dobra. Um, także <clears throat> nie było to zbyt widowiskowe, jednak mimo wszystko e, fajnie wybuchło.
Tak jak mówię, te T N T nie jest zhakowane, ani nic w ten deseń. Uuu, więcej węgla. Um, ono jest zbierane przez ostatnie, nie wiem, części. Po prostu jak grałam, e, to zbierałam ten proch z creeperów. To jest wszystko naturalnie e, uzyskane. Dobra, weźmy, weźmy sobie tego żelaza. Tam jeszcze, tam jeszcze. O, tu jeszcze. Dobra, gdzie tu jeszcze było żelazo? Hmm, w sumie mało tego było. Tam jeszcze coś wybuchło. Nie wiem, co z tym czerwonym proszkiem, czemu to nie chciało wybuchnąć jak należy. Ale kij z tym. To drzewo się zachowało? Zachowało się. Ciekawe. Eee, czekajcie. No i nie ma tu więcej surowców, kurde. Mi się wydawało, że tego jest tak dużo. Albo ślepa jestem, bo ja to, ze mną to jest wszystko możliwe. Nie, ale nie widzę tu nic specjalnego, jeszcze pełno żwiru. Pewnie coś się pod nim kryje. Zobaczymy tak na szybciutko. E, nie mam łopat. Mam łopaty. No, czasem pod żwirem się kryją różne ciekawostki. Coś mi tutaj muzyczka się włączyła. Mi się wydaje, że tu jest jakiś cave system. Czekajcie, bo pewnie nic nie widzicie. Albo mi się wydaje już. <laughs> Może w tę stronę? Dobra, tu nie ma, a w tę stronę? Dobra, łopata się skończyła.
Nie, tu nic nie ma. Po prostu zbiorowisko żwiru. Dobra. No to w takim razie to by było chyba na tyle, bo już i tak za długo gadam znowu. Pewnie będę musiała... Znaczy nie muszę dzielić na dwie części, ale wiecie. Dobra, wiem, trochę wam zepsułam zabawę tym, że się wspinałam akurat w momencie wybuchu, a naprawdę nie chciałam zginąć. Wybaczcie. No, dziura się zrobiła średnia. Myślałam, że będzie coś większego, ale tak jak mówię, jest to spowodowane małą ilością T N T. Nie miałam tego zbyt dużo. Około trzydzieści trzy sztuki, czy trzydzieści pięć. No i wyrąbało tylko taką dziurkę. Się przestraszyłam czegoś, nie wiem czego. No dobra, w takim razie dziękuję wam wszystkim jeszcze raz bardzo serdecznie za subskrypcję. Em, I cóż, em, mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało. Chociaż trochę. I w takim razie zapraszam do jakichś, e, innych zagrajmy. Nie będzie zagrajmy z Minecrafta, to już było mówione. Save'a na razie też nie daję. Em, nie pytajcie się mnie już o to, jak będzie mi się chciało, to, to dam tego save'a, ale, e, nie zadawajcie mi miliona pytań o save'a, bo to wam nic nie da, a tylko pogorszy sytuację, bo jak mnie wkurzycie, to nie dam wam save'a. <laughs> Więc mnie nie wkurzajcie. <laughs> No, e, także jeszcze raz wszystkim wam dziękuję i, i zapraszam do jakichś tam zagrajmy. No, krówka w dole sobie siedzi. Pełno zwierząt jak zwykle obok mnie. <laughs> No, także dzięki jeszcze raz i, i cześć wszystkim.